Halo, halo, dzień dobry, dzień dobry, cześć, witam bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Bea Solaris. Witam Was na moim kanale YouTube, który jest poświęcony rozwojowi ym, osobistemu, psychologii. A ja tu jestem po to, aby Was wspierać, inspirować, e, motywować, edukować, e, tak aby, e, abyście mogli przejść tą drogą e, jak najbardziej, jak najszybciej, jak najbardziej efektownie, e, po to, abyście jednak doświadczyli rezultatów bardzo ładnych i przyjemnych. Dzisiaj sobie powiemy na takie tematy, dlatego że pytacie się mnie i ja tak chciałam raz to zrobić i wyjaśnić i zakończyć ten temat. Porozmawiamy sobie na temat psychoterapii, coachingu i mentoringu. To są takie trzy metody pomocy, rozwoju osobistego i pomocy, z których możecie skorzystać w tym momencie, kiedy macie jakiś taki problem swój osobisty, czy, czy, czy chcecie jakieś zmiany zrobić w swoim życiu i, i nachodzi takie pytanie, gdzie pójść, do kogo pójść i gdzie się tutaj udać. Wiecie co, ja mam licencjat z psychologii, i, ale pracuję jako coach. Ja używam dwóch metod, to znaczy wspomagam się jedną i drugą. Mam oczywiście, um, używam tych um, klasycznych metod w obu, z tych obu dziedzin, ale również, jak każdy, tak sądzę, mam wypracowane takie swoje metody i jakieś tam działania, które są bardzo sprawdzone i, i pomagają mi osiągnąć efekt taki, jaki sobie życzę, taki, jaki sobie chcę. Co chciałam powiedzieć? Pracuję też z dziewczynami, które robiły psychoterapię. I to tak jest różnie, <laughs> jedni sobie chwalą, drudzy sobie nie chwalą. Teoretycznie praca z psychologiem, no, polega na, z pacjentem, psychologa z pacjentem polega na tym, aby badając przeszłość pacjenta, wyeliminować te wszystkie sytuacje, te wszystkie sprawy, te wszystkie rzeczy, które nam przeszkadzają w, w jego rozwoju, które mu ciążą i w ten sposób zmieniać te dzisiejsze jakieś sytuacje, które mu ciążą, czy, czy przeszkadzają, czy, czy, czy no, powodują jakieś problemy. Analizą, analizuje się przeszłość i w ten sposób w ten, praca właściwie polega na tym. Coaching jest zupełnie inny. Coaching jest szybszy, jest bardziej dynamiczny. W coachingu to jest tak, że punktem zerowym jest, jest to dzisiaj, dzisiaj, dzisiejszy dzień i dzisiaj my eliminujemy, wyrzucamy te nasze zbędne ciężary. W ten sposób budujemy naszą lepszą przyszłość, bardziej doskonałą, naszą taką, tą, którą chcemy, tą, którą mamy przyjemność sobie wymarzyć i, i mamy sobie przyjemność też, no, brakuje mi słowa, <laughs> którą mamy przyjemność sobie mieć. Tak, tak zwyczajnie, bo to, to jest, są, e, e, można sobie w ten sposób ułożyć życie i mieć takie życie, jakie się lubi i jakie się chce. Z tego względu, że no już i mamy takie, jesteśmy na tym poziomie, już mamy takie narzędzia pracy, możemy to osiągnąć, są programy specjalne i one działają, one pracują. To są konkretne działania, to są konkretne sytuacje, konkretne, konkretne programy. Chciałam jeszcze powiedzieć, jest jeszcze mentoring. Mentoring to jest, jakby to powiedzieć, to jest, to jest nauczanie. Mentor uczy swojego klienta, w jaki sposób i jak, jaki, po prostu z pewnych, pewnych dziedzin, korzystając z pewnych dziedzin nauki, które są wybrane konkretnie do tej sytuacji, używa je i czy pozwala użyć swojemu klientowi po to, aby osiągnąć ten żądany efekt.
Mm. O, przepraszam. No, co, co, co dalej? Gdzie pójść? E, Współpraca z, z psychologiem polega na tym, że no, psycholog analizuje tym, ze swoim e, pacjentem, to znaczy on analizuje, nie łączy się emocjonalnie, to jest po prostu tylko wymiana informacji z przeszłości. No, wszystko właściwie opiera się, bo to, to, to jest wiadomo, to nie jest tajemnica, wszystko i, i wszystkie te rzeczy, które nam ciążą i przeszkadzają, to jest efekt naszego dzieciństwa, społeczeństwa, rodziców, wszystko to, co żeśmy się nauczyli. Są rzeczy, które nas budują, są rzeczy, które nas no, niszczą czy, czy przeszkadzają, są specjalnie jakieś takim specjalnie jakimiś ciężarami takimi. W coachingu natomiast zupełnie inaczej to wygląda. Klient sam sobie odpowiada, co jest dla niego przeszkodą, co jest dla niego ciężarem. Poprzez pytania zadawane przez trenera, on sam dochodzi do tych, do tych odpowiedzi, dlatego że on sam wie, on wie, co, co jest i, i co mu tak bardzo przeszkodziło i, i co działo się w jego życiu, co mu przeszkadza, uwiera, co jest jego ciężarem. No, trener, no różnica jest ogromna, dlatego że, że coach, trener jednak angażuje się osobiście. To jest osobiste zaangażowanie i, i w tej współpracy i dlatego ona wygląda zupełnie, zupełnie inaczej. Jest jeszcze taki rodzaj terapii, terapia psychodynamiczna to się nazywa. To już jest bardziej bardzo nowoczesna terapia. Jest ona nieco zbliżona do, nawet mogłabym powiedzieć bardzo zbliżona do, do coachingu, ten system. I o, tu już ta współpraca pacjenta z, z, z terapeutą już jest zupełnie na innym poziomie.
I, no, i jest bardziej zbliżona, jest, jest, dlatego też jest bardziej efektowna, jest dużo szybsza. No, coach to jest, jest bardzo szybki, jest bardzo, bardzo szybki i mm, bardzo efektowny, natychmiastowy. E, dlatego ja tak lubię, to jest, jest, to jest mój, <laughs> mój ulubieniec. Ym, oczywiście wiecie co, no, y, y, ja się zgadzam, że są y, zawsze plusy i minusy każdej metody, okej? No nie, nie, nie czarujmy się. I, i to jest też, jest jeszcze jedna taka sytuacja, że nie każdemu wszystko pasuje. To już nawet nie chodzi o, o, o wybór metody, ale no nie musi każdemu pasować. Nie musi wcale każdemu pasować, nie musi, nie musi, może być tak, że bardziej będziemy mieć taką chemię i taką ładną, piękną współpracę z osobą, która jest innej płci lub tej samej i, i to już to jest wszystko zależy od odczucia osobistego osoby zainteresowanej. Ja tak zawsze podpowiadam, słuchajcie dziewczyny, spróbujcie i tu i tam, zobaczcie, przetestujcie, to, to nic nie przeszkadza, to jest, to jest nawet bardzo fajne, żeby można było sobie, że można sobie i przetestować i, i, i spróbować to i tamto, co nam odpowiada. W każdym bądź razie weźcie taki, taki, taki sobie wyznacznik, że już po pierwszej wizycie powinno poczuć się lepiej, jakoś tak powinna już wpłynąć. Jeśli nie wpływa, to, to jest, to jest błąd osoba, to natychmiast należy zmienić. A po czwartej tutaj już powinny się pokazywać zmiany. Zmiany i zmiany to takie zmiany widoczne, że to wtedy, to wtedy wiemy, że ta osoba naprawdę nam pomaga, ta metoda nam pomaga i możemy kontynuować dalej. Z, no, z coachingiem to jest jeszcze tak, jakby to powiedzieć, że Każdy coach to jest taka osoba jak ja, czyli osoba, która przeszła tą drogę, czyli osoba, dlatego bardzo lubię, ma, ma, coach ma bardzo fajną dynamikę, bardzo fajnie tam się tutaj ta, rozgrywa ta cała sytuacja. Każdy coach, dlatego zostałam trenerem, bo ja mogę zrozumieć, to jest taka, taka bardzo osobista współpraca. Ja przez to przeszłam, ja wiem, co ty czujesz, ja wiem, jak się czujesz, ja mogę przypuszczać, jaki błąd popełnisz, czy tam coś tam może się tam nie udać, czy wyjść, czy nie, czy z jakiego powodu nie ma, nie ma już efektu, czy jeszcze efektu i, i tym podobne. Um, mogę ci powiedzieć, słuchaj, no ja jestem, ja jestem tutaj przy tobie, ja wiem, że, że, że y, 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 ty to czujesz to, a nie tamto, i ale tu jeszcze chwila i zaraz będą, zaraz będzie sytuacja taka, efekt. To jest, to jest bardzo, bardzo potrzebne, bo ja przechodzę przez tą samą drogę, ja przeszłam przez tą samą drogę, ja jestem obok ciebie, ja ciebie przeprowadzę przez tą drogę i wiem, jaki jest step by step, jakie, jakie są i doznania, i, i efekty, i sytuacje, także to jest takie, no, to nie jest coś nieznanego, co ja sobie mogę, mogę tylko wyobrazić lub przeczytałam w książce, to jest coś, co no, ja doznałam i, i wiem, jak to działa, powiedzmy. Um, no wiesz, no ale, ale, ale ja zawsze tak mówię, wybieraj, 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 bo masz możliwość wyboru. Ja nie mówię, że a, słuchajcie, to jest to najlepsze. Nie, nie, nie. To nieprawda. Każdy ma swoje takie jakieś upodobania i większe lubię czy nie i tego należy się trzymać. Uważam, że należy sobie ufać. No, rzecz jest taka, że ja pomagam, przynajmniej w mojej metodzie, to to tak musi być na początku, że jakby to wam powiedzieć, no momencik, coś mi się tutaj a, przeszkadza. Okej, okay. Że W mojej metodzie, tą, którą ja stosuję, no oczywiście na początku to jest praca moja polega na oczyszczaniu na klienta, można tak powiedzieć, ze wszystkich tych zbędnych obciążeń. Wyrzucamy te cegły z wora, one nam nie są potrzebne i wtedy, kiedy się pozbywamy, oczyszczamy naszą całą, nasze całe pedium energetyczne, wtedy możemy już iść dalej z lekkością, zrobić te kroki do przodu, i, bo wtedy będzie, będziemy mieć też swoje, jak to powiedzieć, swoje rezultaty, bo na tym nam zależy, prawda, żeby, żeby tutaj, no to, to jest taki bardzo fajny punkt zwrotny, ja bardzo lubię tą sytuację, jak już jesteśmy, powyrzucaliśmy, powyczyszczaliśmy i ja mówię, o, no to dopiero teraz zaczynamy zabawę. No to jest taki bardzo, bardzo przyjemny punkt i um, zawsze robimy sobie jakieś, um, jakąś taką przerwę i, i y, czy na ploteczki, czy na kawkę, czy coś, takiej chwilę odpoczynku przed następnym etapem pracy. Um, No i to, to już taki, to jest taki pierwszy krok, to jest pierwsze takie nasze pokazanie, że ta terapia działa, że, że to działa, że to wszystko ma miejsce, że to wszystko ma sens. Idziemy dalej. Ehm, co jeszcze? No, ja, ja mam wam powiedzieć o coachingu. Ja tam nie będę wychwalać, bo ja chwalę, chwalę, chwalę. Każdy swoje chwali, oczywiście, że tak. Eee, ja, ja to wszystko przeszłam. Ja mam swoje narzędzia, ja mam swoje techniki. Bardzo, bardzo mocno pracuję energetycznie, intuicyjnie. Identyfikuję się z, z moim klientem. Ja wiem, co przeżywa, ja wiem, co on czuje i to jest bardzo, bardzo ważne. Coachingu nauczyłam się tego klasycznego. Coachingu nauczyłam się w Polsce. I coachingu rozwoju osobistego i coachingu biznesu. Pracowałam na początku z coachingiem biznesu, tak jakoś bardziej mi się to, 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 to biznesu mi się bardziej podobało. A później zmieniłam troszeczkę zdanie. Później była Italia i to już był skok do tej lekkości i już chciałam tylko, tylko pracować w rozwoju osobistym. No nie wiem, tak jakoś mi bardzo, bardzo, bardzo mi pasuje, bardzo mi się podoba.
I to jest tak, można powiedzieć, częścią mnie. Lubię bardzo, bardzo. No, następna była, e, następne były Niemcy, a później e, szkoła amerykańska. No i to już, to, to już był taki odlot, no zupełny, fajny. E, uważam, że są najlepsi w swojej, w tej dziedzinie Amerykanie, tak, że mają świetne szkolenia, są na bardzo, bardzo wysokim poziomie. Zresztą jak wiecie, może albo nie wiecie, są specjalistami już teraz w tej chwili. Są coachingi, programy coachingowe, no chyba na wszystkie tematy. Naprawdę, to ja, ja nie żartuję, to już są tak, tak wyszczególnione, takie szczegółowe tematy, że, że no się w głowie nie mieści, że jednak tak są i, i działają, no i od nich się wszystko zaczyna, dopiero tutaj wraca do Europy ta cała zabawa. I no właściwie tutaj w Polsce każdy tam ma swoje... A, co jeszcze chciałam powiedzieć? No ja nawet spotkałam się z coachingiem, który dla kochanki, który pomaga kobietom, która jest w, tej, w tym związku, jako ta trzecia osoba, odejść od tej toksycznej sytuacji, bo mm, tak czy inaczej. No w ogóle jest tak dużo tego wszystkiego, że to, to, to jest niesamowite. No fajnie, fajnie, dobrze, że, że, że mamy narzędzia, dobrze, że możemy sobie pomóc. Jesteśmy już na tej etapie, na tam, na takim etapie, że dlaczego nie? Wszystko, co pomaga, to niech pomaga. Chcemy mieć życie przyjemne, piękne, bardzo fajnie. I do tego będziemy dążyć. Następnym razem, moi drodzy, wracamy z powrotem do naszej energii żeńskiej i męskiej. I nie wiem jeszcze, jaki, jaki będzie taki ten szczegółowy temat, ale relacje, tak jak zawsze. Na tym będziemy, na tym będziemy bazować. Na dzisiaj dziękuję bardzo za Wasz udział tutaj. Dziękuję, że jesteście. Dziękuję za wszystkie polubienia, lubimy, za subskrypcję. Bardzo jest mi przyjemnie, że bierzecie udział w moich w wszystkich sytuacjach. Zapraszam na Facebook Bea Solaris i do mojej grupy Be Queen. Bardzo, bardzo zapraszam, tam będziemy się już zajmować bardziej szczegółowo. A także na Instagram nie, nie zapominajcie, bo na Instagramie mam zazwyczaj troszeczkę inne tematy. I no zapraszam. Ciao, ciao, bye.